No to jadę uprawiać. Z przodu szufla do zbierania kamieni, jak będą jakieś większe, a z tyłu agregat ścierniskowy i nim będę uprawiał. Nim będę uprawiał przedsiewnie. No. Dzisiaj i jutro do południa, jakby dzisiaj dobrze poszło do wieczora, do ciemnego, to wtedy jutro do południa jeszcze trochę i po południu może będę siał. Witam, witam. Uprawa przedostatniego pola. Na tym polu całe szczęście nie ma tyle kamieni. Na razie tylko jednego wrzuciłem, a już mam zrobione półtorej hektara. O, będzie kamyczek. Idę po kamyczka. Opa. Powrót z uprawy. Trochę uprawiłem, kamienie takie większe od razu wyzbierałem. I gitara. Agregatem Double Record uprawiam. Jest pulchniutko. Zobaczymy, jak będzie się siało. No i w końcu Ursus tysiąc czternaście rozstał się ze spychem. Teraz ma porządny obciążnik o wadze około tysiąc dwieście kilo. No tona to jest na pewno, bo szufla plus kamienie. Z takim balastem to już może się przeciągać. <laughs> Pozdro. Uprawione. Ostatnie pole uprawione. Jadę opłukać agregat i będę podhaczał siewnik.
I witam wszystkich widzów ponownie. czternastego września dwudziestego drugiego roku dzisiaj mamy. Właśnie zakończyłem siewy żyta ozimego, żyta hybrydowego. Tak tutaj to wygląda. Zobaczmy, ile zostało w skrzyni nasiennej. Jeszcze troszeczkę jest. Chyba normę trzyma. Dwie jednostki na hektar o wadze trzydzieści trzy kilogramy. Odmiana Dolaro z K W S-u. Zestaw uprawowo-siewny Agromasz. Bierny. Ursus tysiąc czternaście. Dokładnie w sumie tysiąc cztery. I na tuzie łyżka firmy Spawmet. Jeden woreczek był nadto, w sumie jeden przecinek dwadzieścia pięć woreczka było nadto, jednostki. No i jeden został. Pozdrawiam wszystkich widzów. Życzę Wam także ud-, udanych siewów, zbóż ozimych. Trzymajcie się, na razie, cześć. Teraz ogólnie jeszcze, jeśli pogoda dopisze na jutro, wałowanie tych sześciu kawałków, które dzisiaj zasiałem. No i wałujemy. piętnasty wrzesień. Pogoda dopisuje, ponieważ yy, obsuszyło z wierzchu ładnie ziemię. No i fajnie się kruszą bryłki. Fajnie by było ogólnie, jakby było zwałowane, jakby popadało sobie. To by dobrze wschodziło zboże. No i wykonuję ostatni olwań. Ostatnie uwrocie. Zaczyna trochę kropić, ale ogólnie w sumie przestało. Trochę pokropiło i przestało.
Teraz to już za chwilę może padać. Ja już będę miał wszystko zrobione, to gitara. Wały naprawione, ośka zrobiona. Odpłukać na razie wszystko ok. Fachowo jest zrobione, naprawione w profesjonalnym zakładzie, no to musi trzymać. Teraz trochę większe krople spadają, ale na masce jeszcze się nie utrzymuje za bardzo, bo od tłumnika, od rury w sumie ciepło idzie, to wyparuje. Nie mam, zwałowane. Tam jeszcze parę kamieni mam w szufli. To jeszcze siewnik powyciągał w sumie agregat od siewnika. No i tak to tam wygląda na tym polu. Kurczę, coraz lepiej pada. Rozpada się. Tak wygląda pole tutaj. Zaciągnęło niebo. Nie wiem, czy widać, ale krople spadają, ale nie wiem, czy na kamerce będzie widać. Tak się prezentuje zestawik od wałowania. Wały cztery metry, tysiąc sześćset kilo, średnica pięćset milimetrów. Pozdrawiam, można powiedzieć teraz za siebie już tak zakończone i ładnie pada, coraz mocniej. Dobra, ja się chowam do ciągnika. No i zjeżdżam sobie z pola już ładnie, a tutaj przeszła fala, poszła tam gdzieś na wschód, z zachodu na wschód, ale trochę zmoczyło. <laughs> Zobaczcie, to jest najgorsze, z wierzchu teraz jest kurz i trochę mokrego, nie?
Normalnie w samą porę. Koniec wałowania. I jakaś, może mała, ale, ale jakaś wilgoć na polu wpadła, nie? W weekend niby ma popadywać bardziej. To by było super. Dzisiaj mamy czwartek. Jutro niby bezdeszczowo, ale sobota, niedziela już z deszczem. By było cudownie. Dobra, na razie, pozdrawiam.